To nie przypadek, iż pola i lasy otaczające Morze Śródziemne są rajem dla pasterzy, rolników i zwierzyny. Strzeże ich wiekowy Sylvanus, dobry duch natury, którego lśniące oczy, dobrotliwy uśmiech idealnie oddają żywotność wszystkiego, co rośnie na tych ziemiach. Towarzysz wszystkich leśnych stworzeń, tak zwyczajnych, jak i fantastycznych. Sylvanusa widziano z jelonkiem i wilkiem, nymfą i satyrem. Ponoć nawet drzewa przy nim ożywały. Ochrania i pielęgnuje wszystko, co szanuje jego królestwo. Gdy pewien chłopak, Kyparisos, podróżował wraz ze swoim jeleniem, Sylvanus przypadkowo zezwolił wilkom zapolować na zwierzę. Przepełniony żalem po utracie swego zwierzęcia, chłopak poddał się rozpaczy i zmarł. Dręczony winą Sylvanus przemienił dziecko w drzewo cyprysowe, którego soki płyną niczym łzy smutnego dziecka. Stary i mądry Sylvanus postrzega upływ czasu ze spokojem i zrozumieniem. Jego śmiech jest wiatrem w liściach, po jego dotyku kwiaty wyrastają z ziemi, zaś jego głos koi najwścieklejsze bestie. Nie jest porywczy, działa powoli i właśnie tym dziwniejsza jest jego obecność na polu bitwy. Jednak wojna między bogami zakłóciła idylę królestwa Sylvanusa i nie ma innego wyjścia niż stanąć o nie do walki. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz odwiedzić polską stronę na temat Smite'a, smite polska kropka p l. Wszystkie linki oraz adres do TeamSpeaka znajdziecie w opisie.